Cześć, witajcie na kanale Zdrapkowe Małżeństwo. Dzisiaj przychodzimy już z ostatnim odcinkiem dotyczącym naszej alfabetycznej serii. No i mamy tutaj wielkie zakończenie, tak wielkie jak wielka zdrapka, wielka krzyżówka.
Złoty Los oraz Wingo.
Wkład w dzisiejszy odcinek to jest 73 zł, także sporo. No ale wygrana też może być spora, więc zobaczymy, co tutaj na nas jeszcze czeka. Wielka krzyżówka jest już przygotowana, zostało 6 liter. No i zobaczymy, co przyniesie nam los. Zaczniemy sobie od Wingo. Może zaczniemy sobie od bonusu, a w bonusie już wiemy, że niestety nie ma Wingo. No to zobaczmy, może nam się powiedzie wreszcie w jakiejś grze, bo jeszcze pewnie jak nas oglądacie, to wiecie, że nie udało nam się ani razu tutaj żadnej linii utworzyć, więc zobaczymy, co tutaj będzie. Na razie mamy same I, teraz mamy G46, 3, 67, 10, 37, 72, 1, 52, 55, 73, 47, 33 i stop. No niesamowite. Nie spodziewałabym się.
Klasyka.
No nie spodziewałabym się, ale nic nie ma. Sprawdźmy w takim razie grę numer 2. I tutaj zaczynamy od 47, 75, 30, 26, 40, 56, 74, 27, 10, 13, 55, 9, 73, to już 44 to tutaj, no i również nic. Także sprawdźmy jeszcze kontrolne, które nam to potwierdzają.
No to lecimy z nieco droższą zdrapeczką, czyli z Złotym Losem. No to sprawdźmy nasze wygrywające liczby. Nasze wygrywające to 47, 11, 18, 21 i 29.
Teraz uważaj, żebyś się nie znalazł kontrolnymi.
Tak, no postaram się tak. Ja to jednak jestem genialny.
Tak. Mhm, no.
Dobra, no to mamy tak 32, 26, 28, 22, 12, czyli obok. Tutaj mamy dwójeczkę, 27, 9, 45, 46, czyli obok, 35, 43, 49, 3, 42, 44, 16, 6, 1 i ostatnie 19, czyli zupełnie nic. Teraz już mogę te kontrolne odkryć.
Jak ktoś się zna na kontrolnych, to wiedział, że tu nic nie będzie.
Tak.
Ale jeszcze mogła czekać na nas oczywiście wielka wygrana, więc główna wygrana, także podobno gdzieś tam już w Polsce padają. No generalnie tak, jeżeli chodzi o to, co tutaj, no to tutaj nic ciekawego nie ma. Na pewno już nie będzie literki A, w związku z tym raczej nie spodziewam się tutaj jakichś super wygranych. O, tu jeszcze W widzę. Także zobaczymy. Mamy literkę E. No to tej E trochę jest w słowie epidemia,
Taka na czasie.
ofensywa. O, mamy pierwsze słowo, jest to słowo krew. Efes, kobierzec, ok. Tutaj jeszcze mamy w Ateny. A, tutaj mamy. I tutaj jeszcze defilada. I to tyle. Tutaj mamy Noe, Babel, I to chyba tyle tutaj w Hesja, ale nic nam to nie daje. Następnie to O. No to O już nam więcej daje. Mamy tutaj słowo oko, czyli tu już mamy dwa słowa. Rozkaz, Korfu, Kobierzec. No to chyba tyle.
No ewidentnie litera A musi wejść.
Tutaj no nie wejdzie, chyba że ktoś mnie wyprowadzi z błędu, ale wydaje mi się, że nie da się tutaj utworzyć więcej niż jednego słowa, a jeżeli będzie A, to się utworzą prawie wszystkie, więc no niestety. Tutaj już nam się otworzą dwa słowa, czyli knot i noe. Tutaj w osie moloch, prom, cios, grosz, Oskard. Także to chyba tyle. Patrzymy na kolejną. C. No to tutaj patrzymy, mamy centrala, moloch, fach, cios. Super, no czyli jest już co najmniej 30 zł.
Mamy wygraną.
Super. Ale to jeszcze nie koniec. Drapiemy dalej. Y tutaj było, nie zdrapałam. Czy tutaj jeszcze coś jest? Nie.
K.
Gdzie masz K? Oka. Ok. No ale A nie będzie, więc nie ma to jakiegoś większego znaczenia. No dobra, to teraz tutaj szukam literki C. Tutaj kobierzec. Tutaj N było. Tu było K. H mamy. Ale to chyba tyle. Nie widzę więcej. Tutaj w cyna, ale to nie ma większego znaczenia. Patrzymy na kolejną literkę i tą kolejną literką jest U. W tej krzyżówce mamy tylko w słówku trzustka. To nam nic więcej nie daje. Tutaj w Korfu, kultura. Tu były N jeszcze. Gustaw, mamut. To chyba tyle. L było. K też było. Przedostatnia literka to literka J. W słówku jar, aleja, No i tyle. Tutaj w Hesji, ale to nic nie daje. A tutaj chyba, a jest jeszcze w słówku pasjans. No to powiem tak, jeżeli będzie literka M albo Z, to będzie super, bo takie literki jeszcze mogą nam coś dać.
Jeszcze F chyba gdzieś mi się zdawało.
Tutaj mamy F, ale nie ma A.
Nie, nie.
Tutaj elf nam się utworzy, ale to jest jakieś pojedyncze słówko, także no, także nie za dużo nam to da.
Mhm.
No, także M albo Z, tak?
Z, tak, dobrze by było. B.
Niestety mamy B. No owszem, tu wypełnimy trochę tej krzyżówki, ale nic nam to więcej nie daje. Tutaj, ale też nic więcej. D, F, Z. Także no niestety nic więcej tutaj nie ma. Więc podsumowując, co my tutaj mamy? Tu jeszcze O, tu jeszcze R, ale to są takie pojedyncze literki, co nam nic nie dają. Tutaj w tabu, ale to nam też nic nie daje, bo tak jak mówiłam, nie było A. Także no niestety. Podsumowując, tutaj mamy słowo oko, krew, to są dwa słowa i to chyba tyle, nie widzę więcej słów.
Chyba tak.
A tutaj trzeba mieć niestety co najmniej 5. Natomiast tutaj mamy słowo knot, mamy Noe i mamy cios, czyli 30 zł i kontrolne to powinny być CCC. No i tak też jest. Także mamy zwrocik 30 zł.
Czyli krzyżówka nas nie zawiodła.
Bardzo dobrze, to fantastycznie. Mój mąż mówi, że boi się drapać.
Bo moja żona ma dzisiaj dobrą rękę, a nie chciałbym przewalić 30 zł, więc niech ona lepiej to drapie.
Dobra, no zobaczymy. Jakąś jedną grę wydrapiesz. Dobra, szukamy, moi mili, czego szukamy? Siódemki, bo że ja tak nie drapię w ogóle tej zdrapki, że nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Mamy koronę, zegarek, perłę, kufer, perfumy, dzwonek, worek, plik, podkowę i bransoletkę. Więc niestety nic. Tutaj sprawdźmy może bonus. Mamy 30 i 60, szkoda. Wygrywające liczby.
To 45 oraz 4. A mamy 44. No super, zaczynamy od oboczku. Dalej mamy 3, czyli kolejny obok. 34, 40, 32, 19, 5, 36, 37, 2, 38 i 43. Nic tu nie ma. Więc proszę.
Dobra, może tym razem ja będę miał nieco lepszą rękę. To sprawdźmy bonusik. Mamy stówkę i 200.
No, super.
Niestety nie. Dobra, to nasze szukane to 13, 17 i 24. No to sprawdźmy, może coś będzie. Oczywiście obok jest 18, 19,
No dawaj chociaż zwrocik, no.
31, 2, 22, 3, 1, 16, 38, 26, 11 i 42.
Proszę. Nie lubię tej zdrapki i nadal jej nie polubię. Ja nie wiem, nie dogadujemy się z tą zdrapką. Ani razu jeszcze w niej nie wygraliśmy, a kupiliśmy już ją naprawdę kilka dobrych sztuk i nie wiem, gdzie są te kontrolne?
Czy w bonusie?
Nie, one gdzieś tu powinny chyba być. Nie, nawet kontrolnych nie potrafię znaleźć. Masakra.
Daj, chciałem powiedzieć, żebyś mi dała, to ja od razu bym znalazł.
Masakra, słuchajcie. Nie ma nawet co podsumowywać, bo wygrała nam jedna zdrapka i to tylko zwrot 30 zł.
Więc na 73 mamy 30.
Także no kiepsko. No ale to były drogie zdrapki, więc no też tutaj ciężko coś innego. Jak podsumować cały nasz cykl, bo wypadałoby cały cykl podsumować jakoś.
No ten cykl nie okazał się może złotym strzałem, w sensie jakiejś ilości pieniędzy, którą wygraliśmy, ale mi się zdaje, że będziemy gdzieś tak oscylować w okolicach 40% z tego, co my kupiliśmy.
No ale zdarzały nam się takie pojedyncze perełki, które naprawdę były fajne i które naprawdę fajne wygrane nam dawały, tak jak tam chyba w Jamesie Bondzie było 5 dyszek, w Szalonym 20 były 2 dyszki, także no zdarzały się takie pojedyncze fajne strzały.
No,
Szkoda, że jakby w takim ogólnym rozrachunku to nie dawało jakoś mega dużo, ale no nieraz ratowało nam odcinki,
był jakiś ciekawy. Na pewno te szalone 20 to uratowało sporo.
więc mi się ta seria i tak mimo wszystko podobała. Myślę, że to był fajny pomysł. No ale pora teraz w coś nowego wejść, więc jeżeli macie jakiś pomysł na nową serię, to koniecznie, koniecznie piszcie nam w komentarzach, jaka to według Was powinna być seria, co powinniśmy tam w tej serii zrobić, kupić.
No my powiedzmy, że mamy jakieś tam drobne pomysły, jeszcze będziemy musieli je ze sobą przegadać i może coś fajnego, ciekawego Wam tutaj wrzucimy. A tymczasem chciałam powiedzieć, że krzyżówki nas nie zawiodły, bo wielka krzyżówka nas nie zawiodła i ta podyszka też nas nie zawiodła.
Tak. No ta nowa jest dla nas szczęśliwa, jak już dobrze widzieliście.
No nie, tam jeszcze nie było nowej, tam jeszcze była stara.
Stara?
Tak, jeszcze była stara, bo to już dawno było. Ale krzyżówki spoko.
Zawsze na plusie.
No, wiesz, wolałabym na przykład tutaj wydrapać 6 dyszek, tak? Albo stówkę, no nie powiem, nie obraziłabym się, no ale nie zawsze można wygrywać.
Niestety.
Także dobrze, że chociaż te 3 dyszki wpadły.
No tak, no bez tego to już w ogóle byłaby tragedia.
No także. Także dziękujemy Wam za ten odcinek i za całą serię i mam...
I do zobaczenia w kolejnej nowej serii.
Tak.